O, o, i już, i już, i dzieci się napiły oranżady z kieliszka, i co? I już Polska zagotowana. I już jest afera. I widzę, że musi przyjść człowiek z internetu, usiąść i wam wytłumaczyć rzeczywistość, bo coś tutaj się nieźle, już nawiązując do tradycji, pokiełbasiło. No kochani, trzeba się zdecydować. Żyjemy w kulturze picia albo nie. Jak jest wesoło, to kielich, jak jest smutno, to kielich, albo nie chcemy tego, co chcecie odrzucić te narodowe, piękne wartości? Tutaj z jednej strony mówicie, że dzieci to trzeba traktować poważnie, poważnie z nimi rozmawiać, a z drugiej nie chcecie, żeby w taki porządny, cywilizowany, prawilny sposób zostały włączone do kultury chlania? No to jak to jest? No chyba chcemy, żeby nasze kochane dzieciaczki nauczyły się tych schematów zachowań. Kto ma im później wtłoczyć te wzorce do głowy? Co, ulica? Internet? Tego byście chcieli? To przecież jest takie wspaniałe, że dzieci w takich miejscach jak przedszkole, szkoła, pod okiem nauczycieli, opiekunów uczą się celebrowania kielichem. Bo ja wiem, o co wam chodzi, bo wy to byście nasze kochane dzieciaczki chcieli uczyć tej masturbacji, czy jakoś tak, a tego, że jak jest okazja, to trzeba sobie polać, to już nie. Tacy jesteście. Hipokryci.